Tomasz Vetulani.
Ja się cały czas zastanawiam, czym dla mnie jest sztuka. To nie jest takie, żebym ja od razu mógł powiedzieć, a jestem albo tym, ale no cóż, to jest, wybrałem taką drogę w życiu i dobrze mi z nią, ale to pozostaje pytaniem. Cały czas jest pytanie, co to jest. Czy to jest sposób na życie? Jedna rzecz, która ostatnio mi się, czym się robię starszy, dziadersem, od kiedy zostałem dziadersem, to sobie myślę, że sztuka na pewno jest sposobem na przedłużenie istnienia.
A powiedz mi, dlaczego wykorzystujesz takie rzeczy do robienia sztuki, które są no, takie z codziennego użytku?
Ja widzę, dla mnie jest, ja widzę piękno właśnie w tym takim czymś, co jest odrzutem cywilizacji. O. Nad czym obecnie pracuję? To jest też dobre pytanie, dlatego że jakoś w tej pandemii kreatywność moja jest ograniczona. I muszę powiedzieć, że w tej chwili, dokładnie w tym momencie, to mnie zupełnie nie mam czasu na sztukę, bo muszę przeżyć, muszę przeżywać. No ale jeszcze w zeszłym tygodniu miałem czas na sztukę i w przyszłym też będę miał, ale w tym tygodniu jakoś nie mam czasu na sztukę. Ostatnio namalowałem serię, tak z dużą przyjemnością i radością, całą serię małych ptaszków fantazyjnych. Kolorowe. Pierwsze moje obrazki kolorowe od dłuższego czasu. Bardzo z nich jestem zadowolony i to jeszcze na dodatek namalowałem je na pudełkach drewnianych od sera, francuskiego sera. I co więcej, one mnie zainspirowały, że teraz zrobię następną serię na pudełkach od sera, ale to już nie będą wesołe ptaszki, tylko inne prace. Galeria Olympia. Dzisiaj jak jechałem przez ulicę Józefa i tam sobie pomyślałem, tam przecież była Galeria Olympia. Galeria Olympia lata temu całe była na Józefa. A jeszcze pamiętam, jak przez mgłę, albo mi się już wydaje, że była gdzie indziej, jeszcze przed tym Józefa. Gdzieś prostopadle do tego Józefa.
Plac Nowy.
Na Placu Nowym, zgadza się. To pamiętam jak przez mgłę, bo tam byłem chyba raz. I z Galerią Olympia pierwszy kontakt nawiązałem poprzez mojego przyjaciela Mikołaja, portrecistę, który był zaprzyjaźniony wtedy z Olimpią. Wiem, że Galeria Olympia nie chciała mnie.
Długo mnie nie chciała, bo nie była zainteresowana moimi pracami i nie wiem, jak to się stało, ale w pewnym momencie zaskoczyło, że jakoś żeśmy nawiązali kontakt znowu po dużej przerwie i który zaowocował kilkoma bardzo dobrymi wystawami.